Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony sklep wędkarski Fish Made EU. Słuchajcie, mamy kilka informacji związanych ze startem sezonu. Słuchajcie, gdzie nas zobaczycie, gdzie zobaczycie nowości. Już teraz 13-14 września zobaczycie nas na targach w Olsztynie. Później kolejnymi targami, na których będziecie mogli nas zobaczyć, są to targi kieleckie. No i oczywiście święto, święto rękodzieła wędkarskiego, czyli targi Daniela. Mówimy tutaj o targach Evolution w Warszawie. Wczoraj ukazana została data, kiedy będzie się odbywać to wydarzenie, więc powoli zaczynamy już przygotowania do naprawdę ciężkiego roku, jaki nas czeka. Dochodzą tutaj też sklepy, więc będzie co robić. Słuchajcie, coraz bardziej gdzieś tam cieszy nas to, że wracacie do nas, do tych przynęt, dzwonicie, wysyłacie nam foty. No nie każdy chce te fotki gdzieś tam pokazywać, rozumiemy to w pełni, nie mamy z tym najmniejszego problemu, ale słuchajcie, już niedługo zobaczycie wszystkie nasze nowości. A uwierzcie mi, że będzie na co czekać. Będzie na co czekać. Mamy super zrobione okonie 23 cm, które tak naprawdę będą, czy to możliwe łapanie z ręki, czy w trollingu, to już będzie należało właśnie do Waszej dyspozycji. My natomiast łapiemy tymi okoniami z łapy i nie mamy z tym najmniejszego problemu. Tak więc słuchajcie, będziecie mogli zobaczyć już niebawem, bo w Olsztynie właśnie premierę tychże okoni, w ogóle całej rodziny okoni, bo jeszcze żeśmy Wam nic nie pokazywali. Będzie to rozmiarówka od 8 do 20 właśnie 3 cm. To będzie tak, 8, 10, 12, 14, 16, 19 i 23 cm. Gdzieś tam może po drodze jeszcze dojdą jakieś inne rozmiarówki, ale to myślę, że i tak przekrój tego jest ogromny. Więc słuchajcie, my ruszamy, łódka spakowana, przynęty spakowane. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Ja ruszam w trasę, bo mam troszeczkę drogi. Jedziemy na bardzo fajną zaporówkę, na której tak naprawdę gdzieś tam stawiałem swoje pierwsze wędkarskie kroki i jadę właśnie z tym człowiekiem, z którym te pierwsze kroki stawiałem, czyli z tatą. Ruszamy dzisiaj na odwiedziny starej, dobrej zaporówy. Także trzymajcie się, lecimy, hej! Zaczynamy naszą okoniową przygodę. Także tak jak mówiłem, jesteśmy na jednej z zaporówek, na którym gdzieś tam człowiek stawiał swoje pierwsze kroki.
Echo ustawione, 1,5 metra, ładne ziele. I zaczynamy tutaj zabawę z okoniami. Także tutaj już senior jest załadowany, rzuca i zobaczymy, co w trawie piszczy. Dzisiejsze połowy zaczynamy od okonka. Zobaczymy, co tam w trawie piszczy. Ale widzimy, że zbiornik żyje. Pyk. No, okonka i to taki fajny, całkiem miarowy okonek. I na co tutaj, panie Henryku, się udało? Udało się tutaj, proszę Państwa, na uklejeczkę 5 cm w kolorze opalizacyjnym. Super, gratuluję połowu. Masz, wyczep go? Musiałem się tutaj przełączyć na telefon, bo niestety GoPro nie chce z nami współpracować, pomimo tego, że jest włączone, jest naładowane, ale jak to wiemy, jakie to są akcje z tymi GoPro. Oczywiście dzisiaj uklejka piąteczka. Takie ładne, między 20 a 30 cm okonki dzisiaj biorą na tą przynętę. Super sprawa, super zabawa. Także będziemy dzisiaj zdawać relacje z takich oto połowów.
Wiem uderzenie. To ja Ci teraz powiem, po co, czy ja wymyślam boczny trok. To polega na tym, że tutaj jest jezioro skamieniste i idzie po dnie raz, że na odpowiedniej głębokości trzymana jest przynęta, a drugi raz, że to bije o dno i mobilizuje rybę.
Ja wiem, tylko ja tego nie lubię, bo to mi się zawsze plącze i
A to musisz mieć odpowiednie urządzenie, nie urządzenie, tylko odpowiednie przynęty. To się nie będzie plątało.
mi się zawsze to plącze, bez względu na to, co założę.
Dlatego ja Ci mówię, że te ogonki im dłuższe są do tych białych, co ja Ci pokazywałem, to mniej się plącze.
No zobaczymy, będziemy dzisiaj mieli porównanie boczny trok kontra normalny.
No.
Pewnie szans nie mam za wielkich, ale spróbować można.
To trzeba nawet. Ale ładny był, coś ładnego było.
Coś ładnego.
Nawet widzę, gdzie ciągniesz.
Coś ładnego.
A, teraz ja miałem brać. Jest, siedzi, siedzi.
Patrz. To bardzo ładne.
Siedzi. A, chyba spadł, nie. Spadł? Nie, jest. Siedzi.
Szkoda, bo ten był ładny.
A, ten taki <laughs> maluszek.
Pokaż go. No wymiarowy jest.
Wymiarowy. O, wypiął się. Oczywiście. Na co? Testujemy dzisiaj w pełni uklejkę, tą, którą już mieliście okazję poznać, także hyc. Ciach. Kurde, nie wzięliśmy podbieraka, więc nie wiem, może sprawdzi nam się teoria, że odgoni stado, no ale trudno, jak odgoni, to odgoni. Fajnie, bo ten okoń tutaj do tego jeziorka wrócił, ale ładował na 4 razy chyba. Fajnie, bo wrócił. Tutaj było w ogóle kiedyś takie okoniowe Eldorado, ale niestety ze względu na działalność tutaj włodarzy tych wód okoń prawie wyginął. Wiemy, co to było. Traktowane jako chwast, jako no limit. Bo tak było, nie? Tutaj chwast, nie było żadnych okresów, znaczy okresów ochronnych, wymiarów ochronnych, bo okresów to dalej nie ma. Ale tutaj dzięki temu, że w sumie trochę zyskało to jezioro dzięki powodzi, bo wał, który się zerwał na zbiorniku obok, pozwolił na przepływ tej ryby tutaj. I tak psim swędem troszkę się tej wodzie udało odrodzić. I bardzo to cieszy. I miejmy nadzieję, że będziemy się tymi rybkami cieszyć tu jak najdłużej.
Coś słychać, to się łapie.
Patrz, jak tam gania boleń, patrz. Widzisz pod brzegiem? Patrz, co tam się dzieje, patrz.
Widzę, no to ja ci pokazywałem, tam było możliwe.
Ja pierdzielę, patrz. Ty, no ale to jest niemożliwe.
No to gdzie on ma żerować jak?
No ale dobra, ale widziałeś, co tam się działo?
No widziałem.
On normalnie nad wodą latał. Ale numer.
Cześć, bo tutaj mi się porwało wszystko.
Może będę miał to nagrane, bo miałem 30 sekund wstecz. Chociaż wątpię, że tam sięgnęło. Ale jak sięgnęło, to kurde, pokażę wam coś takiego naprawdę zajebistego, że tak powiem.
Bo dawno czegoś takiego nie widziałem, żeby boleń tak bił. O, znowu. Patrzcie, tam się to normalnie się kotuje nad tą wodą. Patrz, ja pierdzielę.
Ja to widzę.
Kurde, wezmę ten telefon, to to nagram ze zbliżenia, bo tutaj nie będzie takiego zoomu. No na razie, Heniu, boczny trok do tego 2-0.
Ja nie mam bocznego trochę, ja mam porwany, ja łapię na
Aha. Słuchajcie, oczywiście, jak to zazwyczaj bywa z GoPro, sprawia nam tutaj figle. Tutaj na razie toczymy bój GoPro, <laughs> mówię, boczny trok kontra normalnie. Teraz to zerwał boczny, więc łapie normalnie, ale ja tu już mam 2-0 na zwykłym.
Wiesz co? Mówię, uderzenie miałem, <laughs> popatrzcie, pusty haczyk.
Co? Czyli jednak, ale fajne takie okonki, między 20 a 30 cm.
No.
A obcięło ci.
Tak.
Także dzisiaj oboje tutaj z tatą testujemy nasze uklejki piątki. Fajnie dopracowana przynęta, naprawdę można by rzec, że do okonia co tam trzeba założysz i złapiesz. No nie zawsze tak jest. Czasem okoń jest chimeryczny, jeżeli chodzi o kolory, bo próbowaliśmy tutaj na czarne. Teraz mamy naturalne z malowaniem. Pokaż tutaj świeżynkę jakąś naturalne z malowaniem. I wiecie co, i są przy dnie, bo tutaj prowadziłem przynętę wyżej i niżej. O, trochę z piasku, ale w takim ale to naturalnym malowaniu. Opal z delikatnym pomalowanym grzbietem na czarno. Fajną robotę robią te gumki. Tak więc bawimy się dalej. Ten, który poprzednio <laughs> wyciągnąłem, to chyba na 6 razy bił, ale mu się jednak udało. Widocznie mu posmakowała ta przynęta. Nie atraktorujemy im ich niczym, także jest tutaj czysto, że tak powiem, wyciągnięta z formy, psiknięta, polakierowana i założona na główkę. Główki mamy. Ja tam wiecie co, jak tam okoniarz nie jestem, więc ja nie wiem, jakie to są rozmiary, bo tam są jakieś dwudziestki, piętnastki, nie mam zielonego pojęcia. Wybieram hak, który mi po prostu <laughs> odpowiada długością i tyle. A co do gramatury, 2,5 grama i tutaj spokojnie można sobie i na fajną odległość rzucić i zejść do dna. Tu mamy 2,5 metra. Dochodzi do 3, ale dzisiaj muszę wam powiedzieć, że woda żyje. Bo byliśmy wczoraj, to była totalna cisza na wodzie. Co prawda wczoraj byliśmy za sandaczem, ale nic kompletnie było, dużo łodzi. Nic, nikt nawet nie miał brania. Tak więc dzisiaj postanowiliśmy się trochę pobawić z okoniami. Na razie to wychodzi.
Tam się chlapie mocno, boleń chodzi, gdzie te bobry mają drogę.
Aj. No, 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 no. Nie wiem, czy tam jakieś te zielsko jest. Może być, ale wtedy też tak było. Z ziela mi się zsunęła ta przynęta i od razu było przydzwonienie.
Może być.
Tylko tamten to powiem ci taki uparty był, <laughs> że on chyba na 6 razy dziabał. No ale tak to jest. Nie, nie było zielska, czyli to był jakiś, może jakiś mały główienko.
Z okoniem to tak jest tutaj, że bierze, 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 koniec.
No tak, tak jak zawsze na ujściu było, nie? Przychodziła ta godzina, pamiętasz wtedy przed powodzią tą w 97? Co było? Ja pierdzielę, ale to było coś niesamowitego, ja czegoś takiego po prostu nie widziałem nigdy w życiu. I podejrzewam, że nie tylko ja.
Co roku, co roku.
Tam tak było?
Tak.
Poważnie? Tam tak było co roku?
Oczywiście.
Ja pamiętam później jeszcze przy samym ujściu tam to było podobnie. Ale to, co tam się działo, to było, to już nawet można powiedzieć, że to nawet nie było, to była rzeź normalnie na tych rybach tam.
Tak.
To normalnie jak te, jak na tych,
Przestawał brać, to się kamieniem rzucało na drugą <laughs> stronę rzeki.
no. I już zaczął znowu brać. Ale nie, ale to było coś takiego niesamowitego.
Było.
Dobra, włączymy sobie tutaj to echo, bo niepotrzebnie nie będziemy sobie tutaj robić, bo nam to jest niepotrzebne. Niepotrzebnego zamieszania pod wodą. Jest tu płytko, więc niepotrzebne nam są te fale. O. I tak nie namierzamy nic z tym.
Niż na tego, na dropshota. Więc...
No widzisz, no teraz w ogóle siadło, nie? Trzeba się przestawić zaraz w inne miejsce.
Tak, tak. Tak, tak. No trzeba go okonia trzeba szukać.
Poszedł gdzieś dalej, rzucę sobie jeszcze sprawdzę z drugiej strony. Zobaczymy.
Właśnie dlatego ja rzuciłem na drugą stronę.
Może akurat coś stoi. Przypapra. Ciekawe jak ten gość, co tam pod tą tamą siedzi. Takie są dzisiaj trochę chimeryczne te okonki, bo mi też tak tutaj walił na kilka razy. A tutaj też tacie chyba z 5 czy 6, ale dobrze. Najważniejsze, że są. Nie ma co narzekać.
I jest kolejny, proszę bardzo.
O, tym razem jest kolego chyba większy.
Tym razem chyba coś tutaj... Chyba tutaj wychodzimy na prowadzenie tym bocznym. No ale ładnie chodzi, poczekaj.
Nie boczny.
Nie, bo... Aha, to jest na dropshota nasz. Czekaj, nie wzięliśmy, kurczę, podbieraka. Daj go tutaj, to ci go... Nie, taki sam.
Wygląda mi.
Uklejeczka dzisiaj robi tutaj rzeźnię na wodzie, także... Czekajcie, uruchomię. Ten nie mam ręki. Że uwolnimy go. I hopsaj, kolego. I żyj sobie. Fajne, bo widać, że to wszystkie takie jednoroczniaki.
Tak wygląda.
Tak więc nasza teoria, że te okonie powróciły, tutaj nie jest jakaś wymyślona, bo naprawdę tutaj kiedyś to było jezioro takie typowo okoniowe, a teraz się po prostu tutaj przez 3-4 lata to w ogóle nie było konia, nie? Znaczy w ogóle, no to wiadomo, że gdzieś tam ktoś złapał, nie? Ale to nie było czegoś takiego, że się jechało na okonia i się go łowiło. To było raczej taki przypadek. A kiedyś tutaj te miejsca to były po prostu obławiane w ilościach hurtowych. No ale jak to mówią, z pustego i Salomon nie naleje, więc... Kurde, muszę bluzę ściągnąć, bo się tak gorąco zrobiło, że się zaraz zagotuję to.
Mhm.
O, ho, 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 ho.
Ale to nie ryba.
Nie? To czekaj pod ten, bo zmienimy już to miejsce.
Już, już.
Już?
Odczepiłem.
Myślałem, że jakiś szum.
Ja też tak w pierwszej sekundzie to tak myślałem.
No i kolejny w końcu tutaj się udało na seniorowi Henrykowi. No i co? Bardzo ładny okonek znowu. Taki przedział, ja wiem, 20, 25 cm, 20 kilka. Oczywiście uklejeczka. Opa! I do wody, kolego. Trzeba też dbać o nawadnienie, także słuchajcie, nie żadne zagraniczne koncerny, tylko i wyłącznie polska produkcja. Trzeba wspierać to, co nasze. Orężatka jak za dawnych lat w buteleczce. To akurat Bystrzyca Kłodzka, rozlewnia wody źródlanej w Gorzanowie. Także samo zdrowie, wspieramy swoich, wspieramy swoje regiony, próbujemy Co tutaj mamy? Cyranka to może być twoja <laughs> reklama. <laughs> Próbujemy. Smak jak za dawnych lat, nic się nie zmienia. Jest, siedzi. Kurwa, no pan, o co tu chodzi, no? Nie. Jest. No to nie wypuszczę dziadygo. A, no to wszystko jasne. <laughs>
No, tak, no to widzisz sobie. Francja wygrała z Chinami 3-1.
Żeby nie było tak kolorowo, że biorą same trzydziestaki, więc takie też się zdarzają. No i co, słuchajcie, czas na zakończenie. Parę dziesiąt sztuk okoni żeśmy sobie połapali. Fajnie, żeśmy się pobawili. Najważniejsze jest to, że ten okoń tutaj wrócił, także jest się czym cieszyć. My tymczasem zawijamy się, lecimy na obiad, także do zobaczenia, pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia.
Do zobaczenia.
Jeł!